czwartego września dwa tysiące dwudziestego roku we wsi Otrębusy na Mazowszu ogłoszono długo oczekiwane wyniki trzeciej ogólnopolskiej edycji konkursu Fundusz Sołecki – Najlepsza inicjatywa. Ogłoszono je w czasie konferencji Wieś jest kobietą. Organizatorem konkursu jest Krajowe Stowarzyszenie Sołtysów przy współpracy z samorządami województw.
To, co jest na Opolszczyźnie, nas bardzo cieszy, to, co jest na Mazowszu, gdzie urzędy marszałkowskie, marszałkowie wspierają aktywność wiejską, ale też w taki sposób, że wspierają Fundusz Sołecki, który stał się taką podstawą aktywności wiejskiej. Dobre przykłady są budujące. Nagrody się należą tym, którzy są aktywni, którzy osiągają świetne wyniki, trzeba ich docenić. Bo przecież mamy różne obserwacje. Bywa tak, że wieś, która nie ma lidera, nie jest aktywna, uchwali i zostawia realizację tego funduszu gminie. Nie o to nam chodziło, jak myśmy wprowadzali tę ustawę. Nam chodzi o jak największej aktywności mieszkańców i zadowolenia z tej aktywności. I to się w zdecydowanej większości wsi udaje.
W trzeciej edycji rywalizowało sto projektów z trzynastu województw. I po raz kolejny sukces Opolszczyzny w tym ogólnokrajowym konkursie.
Z przyjemnością ogłoszę laureatów trzeciego miejsca. Bardzo proszę o kolejny slajd. Laureatem trzeciego miejsca jest sołectwo Brożec z gminy Walce w województwie opolskim.
Nagrodzony projekt to Stodoła – nowoczesność z nutą tradycji. Wsi przyznano nagrodę cztery i pół tysiąca złotych.
Jest to dla nas zaskoczenie. Bardzo dziękujemy wszystkim mieszkańcom za to, że pomogli przy tej inwestycji. Jest to nasza perełka, która bardzo nas cieszy. Stodoła nam służy do organizacji różnych imprez okolicznościowych, do spotkań mieszkańców.
Ta nagroda to jest właściwie dla wszystkich mieszkańców, bo, bo to przedsięwzięcie, ono było rozłożone na kilka lat. Uczestniczyło w nim naprawdę dużo mieszkańców, nie tylko Rada Sołecka, to była grupa zdecydowanie szersza, pomagali i młodzież, i dorośli, także tutaj myślę, że to jest taki nasz wspólny sukces całego sołectwa i również też i, i gminy, i województwa.
Aktywność widać, są specjalne grupy liderów, którzy chętnie działają, mają pomysły, są wspierane przez władze gminy.
Także cieszymy się, że coś się dzieje. Tak, i że są na konkursy i nagrody.
Zwycięskie w tym roku sołectwo to Jędrychowo z gminy Sorkwity w województwie warmińsko-mazurskim. Na drugim miejscu znalazło się sołectwo Wierzbowo, województwo kujawsko-pomorskie. Komisja przyznała dwa wyróżnienia. Otrzymały je sołectwa Rychlik z województwa wielkopolskiego oraz Bińcze z województwa pomorskiego. Pozostali finaliści odebrali nagrody finansowe po tysiąc złotych. Trzeba przyznać, że mieszkańcy Brożca aktywnie uczestniczą w programie Odnowy Wsi już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Nie brakuje im pomysłów. Dzięki nim wieś należy do atrakcyjnych i wyróżniających się w gminie Walce.
Trzecia edycja i trzecia nagroda dla inicjatywy sołectwa z województwa opolskiego i myślę, że to nie jest przypadek. Rzeczywiście program Odnowy Wsi procentuje, stodoła, nowoczesność z nutą tradycji. Jest projektem, który znalazł uznanie na szczeblu wojewódzkim, jest, jest pierwsze miejsce i sukces, no tak należy określić, na poziomie kraju. Gratuluję wszystkim mieszkańcom Brożca, gratuluję tym, którzy, którzy przyczynili się do tego, że ta stodoła mogła powstać jako miejsce ciekawe, jako miejsce integracji. I gratuluję oczywiście wójtowi, samorządowcom, którzy, którzy przyczyniają się do tego, że jest dobry klimat w gminie Walce właśnie do takich działań.
Trzecie miejsce na szczeblu ogólnopolskim, pierwsze w województwie, to e, niezwykle e, ważna e, promocja dla naszej gminy, dla gminy Walce. Stodoła, którą mieszkańcy i z inicjatywy własnej, i z funduszy sołeckich pokazali wspólnymi siłami, jak można pięknie zagospodarować taki, no nie jeden powiedziałby do rozbiórki budynek, a zrobili piękne miejsce spotkań, w którym spotykają się e, czy to przedszkolaki, czy dzieci szkolne, czy osoby starsze, przy różnych, przy różnego rodzaju uroczystościach. Tak więc i dla gminy, i dla samej miejscowości jest to wielkie wyróżnienie i wielka satysfakcja.
Samorząd województwa w przyszłym miesiącu ogłosi nabór w ramach kolejnej edycji konkursu Fundusz Sołecki – Najlepsza Inicjatywa. Regionalny laureat będzie reprezentował nasz region w rywalizacji ogólnokrajowej w przyszłym roku. Program zrealizowano we współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Opolskiego. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.